Cześć, witajcie z tej, na moim magicznym kanale, czyli na Magic of Card. I dzisiaj pokażę wam sztuczkę z bananem. I dobra. A więc możecie sobie wybrać dowolną kartę. Załóżmy, że to będzie ta. Ja wam obiecuję, że nie patrzę. Obiecuję. Dobra, kładę ją na górę. Raz przełożę. Czekajcie. Dobra, i teraz patrzcie. B, A, N, A, N. To ta karta? To ta karta. A więc pa, tak. Patrz. Nauczę was teraz tej sztuczki. Patrzcie. Y, O to chodzi, że y, wybier... A w sumie zrobicie to w ten wyjaśnieniu, zrobię to wam.
Go.
No dobra. A więc jesteśmy już w wyjaśnieniu. I teraz chcecie sztuczkę z bananem. Oczywiście możecie z wszystkim. Ja to nazwałem z bananem. Możecie z pociągiem, z wszystkim. Dobra. E, To mówicie, żeby wybrał dowolną kartę. Na przykład to jest ta. Czwórka trefl. Nie? Wtedy wy patrzycie na ostatnią kartę. Na ostatnią kartę to jest ósemka karo. Wtedy kładziecie, on kładzie ją tu. I raz przekładacie, żeby byli obok, żeby było obok siebie. Wtedy szukacie ósemki karo, tej co była na końcu. O jest, czyli wiem, że ta to będzie wasza. Wtedy odliczam od tej karty waszej B, A, N, A, N i tą talię pozostałą kładę tutaj i, i odliczam B, A, N, A, N. Rozumiecie? No więc to było na tyle. Cześć. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie.